Na brzegu stawu, w dorzeczu Noteci, pary małżonków planowały dzieci, pragnąc potomstwa osobno i do spółki. Wszystkie liczyły się z głosem kukułki.
Kwa, kwa, kwa. Wysiaduję jaja. Kwa, 22.
Kaczko, czy ktoś dał znak? Akcja! Teraz jest wprowadzenie, narracja.
Kwa, kwa, 22.
Bocianowa Kleopatra z bocianem Klemensem wyciągali z wody przysmak wodną rzęsę.
Kwa, kwa, kwa. Wysiaduję jaja. Kwa, 22.
Z szuwarów wyfrunęła spłoszona kaczka, a bocianowa Kleopatra oznajmiła znienacka.
Mężu, ogarnął mnie smutek, byłam u psychologa.
Jesteś nieszczęśliwa, moja droga?
Powiedział mi, że to z powodu braku dzieci.
Skoro on tak twierdzi, to jest coś na rzeczy. Wczoraj spotkałem mądralę, Indora. Powiedział, Klemensie, na dzieci już pora.
Klemensie, słyszysz? Licz, zuchu, ile będziemy mieć dzieci i wnuków?
Kleopatro, szczęście moje, zakukała 3 razy, będzie dzieci troje.
A więc lećmy, muszę złożyć jaja.
Panie, bez pośpiechu, mamy czas do maja. No jasne, kto by czekał do maja.
Muszę złożyć jaja, muszę złożyć jaja.
Zupełnie inaczej było z żabami. Zresztą zobaczcie sami.
Re, re, Rechu, mój mężu, usiądźmy.
Sprawdzę kum, kum, kumaczatko, czy nie ma tu wężów.
Ty tak wytrzeszczasz oczy, jesteś, re, re, taki uroczy. Nie daj mi to spokoju, wciąż myślę o dzieciach.
Kum, kum, już myślisz? Jest dopiero trzecia.
Owszem, zawsze myślałam o tym wieczorem, lecz nic z tego nie wynikło, więc zmieniłam porę. Są już ciepłe nocy i poranki. Rere, mężu, najwyższy czas, abyśmy mieli kijanki. Licz, Zuchu, ile będziemy mieć dzieci i wnuków. Jeśli nie przestanie się nie odlać, będziemy mieć chyba setkę dzieci.
Zlituj się, ptaszyno, będziemy bardzo wielodzietną rodziną.
Zatem do rzeczy. Opuśćmy brzeg. Muszę złożyć skrzek.
Niech tak będzie. Niech rech, rech, rech.
Tutaj, w bajecznym polskim plenerze, będziemy świadkami dalszych wyznań i zwierzeń. Tyle się tu dzieje, trudno się tu nudzić. O, tym razem zbliża się para małżonków, ludzi.
Mamy wózek, łóżeczko, więc się kupiłam becik.
Aniu, brakuje nam tylko dzieci. Czekam z niecierpliwością, kochanie, kiedy to nastąpi, kiedy się to stanie.
Licz, Zuchu, ile będziemy mieć dzieci i wnuków?
Leniwym kukułkom wszystko jedno. Anno, będzie dziecko, ale tylko jedno?
Pragniemy więcej, lecz bądźmy szczerzy. Nie wszystko od nas zależy. Oto sprawy sedno. Skoro nie może być więcej, niech będzie to jedno.
Demografia niejednemu spędza sen z powiek.
Co w takiej sytuacji może zrobić człowiek?
Czeka nas, jak plotkują jaskółki, gniew demograficzny wywołany lenistwem kukułki. To nie nasz problem, za chwilę dalej gramy.
Tymczasem przerwa na piosenkę i reklamy.
Na całym świecie, nocą o świcie, dzień i wieczorem rodzi się życie, jest nowe życie.
Kurczątko, kurczątko, pi, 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 pi. Prosiątko, prosiątko, wi, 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 wi. Bocianek, bocianek, kle, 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 kle. Jagniątko, jagniątko, me, me. Żabiątko, żabiątko, kum, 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 kum. Cielątko, cielątko, mu, mu. Kaczątko, kaczątko, kwa, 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 kwa. Niemowlę, niemowlę, ła, ła.
Wydaje dźwięki, piszczy i płacze, śpiewa piosenki, brzdąc nieboraczek, ten nieboraczek.
Kurczątko, kurczątko, pi, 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 pi. Prosiątko, prosiątko, wi, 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 wi. Bocianek, bocianek, kle, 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 kle. Jagniątko, jagniątko, me, me. Żabiątko, żabiątko, kum, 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 kum. Cielątko, cielątko, mu, mu. Kaczątko, kaczątko, kwa, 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 kwa. Niemowlę, niemowlę, ła, ła. Kochanie, jak twoja wątroba?
Lepiej.
No, mężu Klemensie, daj dzioba. Kle, kle, co dzisiaj zjecie?
Ja jestem na diecie.
Spaghetti, dżdżownice.
To brzmi smakowicie, kle, kle, zjadłoby się.
Mężu Klemensie, dbaj o wątrobę.
Nie myśl o mięsie.
Są przecież inne potrawy, takie jak choćby sałatka z trawy. Znowu marudzisz, znów stroisz fochy, na pranie czekają czerwone pończochy.
Kleopatro, ja nie zamierzam biedolić. Pończochy wypiorę później. Najpierw muszę się ogolić pod dziobem, za uszami. Strasznie zarosłem puchem piórami.
Rodzice są tacy zabawni, ot choćby ten przykład ostatni. Gniewają się, kłócą o byle co, a są za sobą, że ho, ho, ho.
Choć nieraz patrzą na siebie złowrogo, to przecież żyć bez siebie nie mogą.
Bracia, stworzenia skrzydlate, dobrze, że mamy
mamę i tatę. Oni są za sobą. Oni są za sobą. Oni są za sobą. Oni są za sobą. Mimo że czasem kłócą się, mimo że czasem kłócą się, to spójrzcie jak, spójrzcie jak oni są za sobą. Oni są za sobą. Oni są za sobą. Oni są za sobą. Nawet gdy mają ciche dni, nawet gdy mają ciche dni, to spójrzcie jak, spójrzcie jak oni są za sobą. Oni są za sobą. Oni są za sobą. Oni są za sobą. Dziecko wie, że kochają się. Dziecko wie, że kochają się. Jak dobrze, gdy, dobrze, gdy oni są za sobą. Oni są za sobą. Oni są za sobą. Oni są za sobą. Halo, żabki, do góry łapki. Fajna zabawa, więc proszę o brawa.
Ach, nie ma to jak przyroda. Słońce, rośliny, zwierzęta, woda. Cudowna polska sielanka. Tatarak, lilia, sasanka.
Gdyby dziecko było większe, przyjechalibyśmy kładem.
Mężu, masz wiele zalet, ale i wadę. Lubisz płoszyć ptactwo i uprawiać nieekologiczne piractwo. Nie wciągaj w to naszego synka, bo to lipa. Nie chcę żadnego motocykla, kłada i jeepa.
Odłóżmy tę rozmowę na później, kochanie. Usiądźmy na łące i zjedzmy śniadanie.
Ach, ci moi rodzice, tak mi się udali. Co ja bym bez nich zrobił? Są tacy wspaniali. Ile musieli przeżyć, żebym mógł przyjść na świat. Czekali na mnie tyle długich lat. Czuwają bezustannie, a wszystko to dla mnie.
Mama jest blisko, nie płacz, mój mały. Zaśnij, żabki ci będą do snu kumkały. A niech nie po matku, ja gaworzę, no proszę.
Mama i tata myślą, że ja tak sobie gaworzę, a ja mówię o tym, jak ich kocham, o miłości. O, zmoczyłem się, litości! Gdy płaczę, to oni dniem i nocą śpieszą mi z pomocą.
Słyszysz, woła tata.
A ja słyszę, mama.
Co przewinie dziecko?
Ene due rabe, Chińczyk goni żabę, wąs mi się zawija, ty dziecko przewijasz.
Oszukuję, znów wypadło na mnie.
Kochanie, ty to robisz tak zgrabnie.
Mężu, wracajmy do domu. Nie płacz, jest mamusia. Krzysztofie, trzeba umyć Kubusia.
Może stawie, proszę mamy.
W stawie my tutaj pływamy.
Jesteśmy tu mile widziani.
Wczoraj przeszło mi prawie, a dzisiaj znowu czuję ból w stawie. Żono, radzę, zagrzeb się w mule. Błotne kąpiele są dobre na bóle.
Spójrz, nasze dzieci są jak z bajki, jak z czytanki.
I pomyśleć, że jeszcze niedawno to były kijanki.
A jeszcze wcześniej z krzekiem były, jednookimi jajeczkami, ależ się zmieniły.
Spójrz, jakie mają maleńkie łapki. To nasze skarby, to nasze żabki.
Jak dwie krople wody, jak płateczki róż, jak dwa sople lodu, jak ziarenka zbóż, jak promyki słonka, jak słodziutki mchu, jak dwa dźwięki dzwonka, jak kwiatuszki bzu. Kum, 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 kum. Jesteśmy do siebie podobne. Kum, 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 kum. Dzieci są takie cudowne. Kum, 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 kum. Jesteśmy do siebie podobne. Kum, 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 kum. Dzieci są takie cudowne. Jak gałązki wrzosu, jak dwa ślady łap, jak kropelki rosy, jak kumkanie żab. Kum, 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 kum. Jesteśmy do siebie podobne. Kum, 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 kum. Dzieci są takie cudowne. Kum, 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 kum. Jesteśmy do siebie podobne.
Dzieci są takie cudowne.
Mamo, prosimy o piosenkę, zakumkaj, a my zatańczymy.
Kukułka?
Niech ta kukułka wreszcie stąd odleci. Wystarczy nam już dzieci.
Pamiętasz, kiedyś tutaj nad stawem planowaliśmy dzieci. Jak ten czas leci.
Jakby to było wczoraj.
Wiesz, Indor pytał kiedyś, co u mnie. Zostałem ojcem, odpowiadam. Ach, Kleopatro, jak to brzmi dumnie.
Klemensie, jesteśmy rodzicami. Gdy to mówię, to zawsze ze łzami.
Pamiętasz? Kiedyś tutaj nad stawem planowaliśmy dzieci. Jak ten czas leci.
Jakby to było wczoraj.
Wiesz, Ślimak pytał kiedyś, co u mnie. Gdy się pochwaliłem, że zostałem ojcem, odpowiedział, to brzmi dumnie.
Jesteśmy rodzicami. Gdy to mówię, to zawsze ze łzami.
Pamiętasz, kiedyś tutaj nad stawem planowaliśmy dzieci.
Jak ten czas leci, jakby to było wczoraj.
Gdy zostałem ojcem, po podwórzu kroczyłem dumnie, a wtedy Indo zapytał, co u mnie.
Krzysztofie, ty rozmawiałeś z Indorem?
Sorry, ale to wyszło z humorem, ale ze mnie ofiara.
Ale z ciebie ofiara, mój luby. Krzysiu, jesteśmy rodzicami, gdy to mówię, to zawsze ze łzami.
Wprawdzie jestem przebrana za żabę, ale to nie żaba, mamusiu, to ja, twoja córeczka. Poznajesz?
Poznaję, córusiu.
Zobacz, mam oczy podobne do ciebie i nosek. No proszę, zobacz, jaki ja mam nosek.
I wcale nie jestem zielona, mamo kochana, tylko tak pomalowana. Zgadnij, czy to ja. Popatrz, jak ci się wydaje. Poznajesz mnie, mamo? Poznajesz? Dzisiaj jestem aktorką, tatusiu.
Wiem, wiem, córusiu.
Przypuszczam, że jestem nie do poznania. Jeżeli widzisz tatusiu bociana, to wiedz, że to ja, twój synek. Chcę pozdrowić moją rodzinę.
Tato, musisz być dumny z małego aktora.
Tak, pokaż co potrafisz, najwyższa już pora.
Mam talent po tobie, zrobiłem ci niespodziankę i jeszcze nieraz zrobię.
Tak bardzo chcę, chcę tak jak ty, przed siebie odważnie iść. Tak bardzo chcę, chcę tak jak ty, uczciwie i mądrze żyć. Tak bardzo chcę, chcę tak jak ty, pracować i zmieniać świat. Tak bardzo chcę, chcę tak jak ty, zostawić po sobie ślad. Przy tobie nic nie grozi mi, nie grozi nic a nic. Przy tobie nic nie grozi mi, nie grozi nic a nic. Tak bardzo chcę, chcę tak jak ty, roztropnym i dobrym być. Tak bardzo chcę, chcę tak jak ty, o słońcu i niebie śnić. Tak bardzo chcę, chcę tak jak ty, żartować i cieszyć się. Tak bardzo chcę, chcę tak jak ty, pamiętać i wierzyć, że przy tobie nic nie grozi mi, nie grozi nic a nic. Przy tobie nic nie grozi mi, nie grozi nic a nic. Tobie nic nie grozi mi, nie grozi nic a nic. Przy tobie nic nie grozi mi, nie grozi nic a nic.
Być to, co najlepsze, potrzebna mi jest jak powietrze. W niej jest najwięcej miłości, pokoju, szczęścia, radości. W niej czuję się bezpiecznie i chcę ją mieć koniecznie. W niej wszystko się zaczyna, ona jest dla mnie najlepsza.
Tatusiu, liczę na ciebie, broń mnie, gdy będę w potrzebie. Jesteś taki mądry i dobry, dlatego prowadź i chroń mnie od złego, abym w tobie miała oparcie i wsparcie. Lubię, gdy prawisz mi komplementy. Jesteś dla mnie, tato, jak święty. Nie używasz siły przeciwko mnie, słabej. Dumny jesteś z dziecka, nawet gdy gram żabę. Gdy mówisz do mnie piękna moja, jestem zachwycona. Ja, córeczka twoja, czuję się bezpieczna w twoich ramionach. Czuję, że jestem kochana, chroniona. Tato, dobrze, że mówisz mi prawdę, choć czasem jest gorzka, robisz to tak, że w twych ustach brzmi słodko, naprawdę.
Jestem twoim obrazem w lustrzanym odbiciu. Tato, jesteś najważniejszym mężczyzną w mym życiu.
Kocham cię! Mamo, przytul mnie, ja tak kocham cię. Pragnę być przytulany, chcę czuć, że jestem przez ciebie kochany. Dziękuję, że ocierasz mi łzy, bo nie wszystko mi się udaje. A ty pocieszasz mnie i pokazujesz, jak sobie radzić. Ja wtedy czuję, że mam mamę, na którą mogę liczyć, która ma w sobie ciepło i tyle słodyczy. Wiesz, że mam wiele problemów, że zmagam się z lękami. Ty mnie uspokajasz mądrymi słowami, tłumaczysz, leczysz dotykiem, łagodnie, a nie krzykiem. Będę powtarzał to samo w kółko.
Mama jest moją przyjaciółką. Tato, tato, broń mnie od złego. Mamo, mamo, broń mnie od tego, co niepokoi, co w kącie straszy, co budzi lęki, źle się kojarzy. Broń mnie od tego, co mi zagraża, czego się boję, co mnie przeraża. Tato, tato, bądź przy mnie blisko. Mamo, mamo, odpędź to wszystko, co niepokoi, co w kącie straszy, co budzi lęki, źle się kojarzy. Broń mnie od tego, co mi zagraża, czegoś się boję, co mnie przeraża.
Ależ tu romantycznie, tyle zieleni, wszyscy są pewnie zachwyceni.
Kogo w dzisiejszych czasach wzrusza staw czy trawa? Słyszysz jakieś zachwyty, brawa?
Jesteś jakiś dzisiaj roztrzepany. Najlepsze dla miłości klimaty są blisko mamy i taty.
Ślimaki, biedronki, motyle, sielanka, sazanka, rumianki, motyle, słowiki, bocianki. Ojda, ojda na tata, mama, ojda, ojda na tata, mama, hej. Ojda, ojda na tata, mama, ojda, ojda na tata, mama, hej. Polacy, Polacy, Słowianie, tradycja, tradycja zostanie. Klimaty przyjazne rodzinie, w ten sposób nam Polska nie zginie. Ojda, ojda na tata, mama, ojda, ojda na tata, mama, hej. Ojda, ojda na tata, mama, ojda, ojda na tata, mama, hej. Klimaty, rodzinne klimaty, dla mamy, dla dzieci, dla taty. Rodzina cudowna sielanka, najlepsza, najzdrowsza mieszanka. Ojda, ojda na tata, mama, ojda, ojda na tata, mama, hej. Ojda, ojda na tata, mama, ojda, ojda na tata, mama, hej. Ojda, ojda na tata, mama, ojda, ojda na tata, mama, hej. Ojda, ojda na tata, mama, ojda, ojda na tata, mama, hej.